Nieraz ludzie zastanawiają się, gdzie w Piśmie Świętym, w Nowym Testamencie są święcenia kapłańskie apostołów. One są, ale są trochę ukryte. Spróbujmy więc znaleźć ten moment święceń kapłańskich. Najpierw musimy jednak pójść do Księgi Powtórzonego Prawa, Deuteronomium 18:15, bo w tej księdze czytamy: Pan Bóg Twój wzbudzi ci proroka spośród braci Twoich, podobnego do mnie. Jego będziesz słuchał. To mówi Mojżesz, a mówi to o Panu Jezusie. Skąd to wiemy? Bo Pan Jezus w Ewangelii Świętego Jana 5:46 sam mówi: Mojżesz pisał o mnie. Pan Jezus jest nowym, wielkim Mojżeszem. Mojżesz wyprowadzał lud wybrany z niewoli egipskiej. Pan Jezus wyprowadza nowy lud z niewoli grzechu do nieba. I tak jak Mojżesz, wyznaczył on i wyświęcił kapłanów Nowego Przymierza. A zainicjował te święcenia, umywając kandydatów nogi. W Ewangelii Świętego Jana 13, 1-11 czytamy właśnie tą niesamowitą scenę, kiedy Pan Jezus umywa nogi swoim apostołom. Piotrowi i innym apostołom Pan Jezus ofiaruje dziedzictwo, udział, część w Nim czy z Nim. Jan 13:8 czytamy: Odpowiedział mu Jezus: jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Piotr na początku odmawia umycia, ale potem prosi o umycie głowy i rąk. Chrystus wydaje się wskazywać, że Piotr był ochrzczony. Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć i dlatego jest duchowo czysty. A jednak Chrystus mówi Piotrowi, że jeśli nie podda się umyciu nóg, nie będzie miał udziału z Jezusem. Apostołowie otrzymują udział, po grecku meros, w Jezusie. Przywołują Lewitów mających swój udział tylko w Panu. Księga Liczb 18:20.
Rzekł Pan do Aarona: nie będziesz miał dziedzictwa w ich kraju, nie otrzymasz również pośród nich żadnego przydziału ziemi. Ja jestem częścią Twoją i dziedzictwem Twoim pośród synów Izraela. Księga Powtórzonego Prawa 10:9. Dlatego Lewi nie ma działu ani dziedzictwa wśród swoich braci, gdyż dziedzictwem jego jest Pan, jak powiedział do niego Twój Bóg, Pan. Lewici nie otrzymali dziedzictwa ziemi w Izraelu. Unikalnym ich dziedzictwem był sam Pan Bóg. Widząc lewicką scenę podczas ostatniej wieczerzy, umycie nóg i udział muszą być rozumiane w kontekście kapłaństwa. Chrystus inicjował swoich kapłanów, kapłanów Nowego Przymierza, Nowego Testamentu. Tylekroć mówiono nam, że umywanie nóg było znakiem wielkiej pokory Pana Jezusa. I bezdyskusyjnie tak było. Jednakże umywanie nóg było także czymś więcej. Było rytem święceń apostołów, stających się kapłanami Nowego Przymierza, by uczynić to, co uczynił On na Jego pamiątkę. Na pełnym widoku ukryty jest sakrament kapłaństwa. Sakrament absolutnie konieczny, by mogła być sprawowana Eucharystia do końca świata.